Hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony Pimpek. Siema, w kolejnym odcinku. Dziś będziemy prasować. Normalnie. Będziemy prasować słomę. Przesmarowałem z rana i będziemy tutaj robić. Będziemy tu robić. Czekaj ta. Czekaj ta, bo tutaj trzeba porobić. Podnieść podbierak to nie to, czekaj. Tu trzeba przestawić na tryb roboczy. I tutaj trzeba otworzyć klapę. Opuść klapę. O, zobaczymy, czy jest sznurku. Jest sznurku. Trzeba będzie kupić troszkę na zapas. Słom będzie. To co, my pojedziemy i będziemy tu poprasujemy. No ale się rozpędziła. Bestia. Jazda. Miał przyjść ten. Yy, Mietek, żeby tutaj pomóc mi powrzucać, pozbierać, ale yy, wziął, zachlał i co? Go przyprowadzisz na siłę? No nie przyprowadzisz na siłę. Tak. Nie sprowadzisz go. Ile tu kostek wyjdzie? Od groma. Już piętnaście na jeden pasku. Łoma tuchno, przecież to będzie dużo. O, aż na dwa koła postawił. Szybko idzie. Zaraz skończę. A co on tak na dwa koła ta sześćdziesiątka idzie? Ona jakaś wściekła, szybka wściekła. Ej, coś tutaj jest. Dlatego muszę wy- wyciąć muszę. Dobra, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. Ostro. Ale tu na grubo leży. A jak my to pozbieramy? Powiem wam, że na razie sznurki wiążą, bo trochę poprawiałem. Ale ja nie obiecuję, że to będzie dobrze. Bo tam naspawałem troszkę, bo tam orancik taki przechodziło i to temu ten. Temu tak. Po kostkach jeździ. A może to ja po kostkach jeździł, a nie sznurek nie wiązał? Temu porozwalane były. A skąd ja mam wiedzieć, jak ja trzeźwy tego nie robił? Słomy nazbieramy. Trochę zostawim. Tego o pola zostawimy dla krówków. Resztę będziemy sprzedawać, bo to ja nie kosiłem więcej. Będziemy kosić później. Chcemy na razie pozbierać słomę, bo sąsiady pozbierali. To co ja będę... W... Pójdę w niedzielę na sumę, to co ja powiem, że... Czekaj. Tego kamienia przytoczę. Aż ciężki. W razie go położę gdzieś pod, pod gruszko. Nie wiem, co później z nim tu robić. Pod gruszko położę. sześćdziesiątka głośnie straszna. Tłumik trzeba porobić. Aż tu tego będzie. O matuch, to kochana. Ale latasia słomy to dało. No i o. To jeszcze o najważniejszy klinik skończyli. To najważniejsze. Patrzcie, ile tutaj będzie. Jak tutaj normalnie będzie. Ile? siedemdziesiąt trzy kostki. A jak tutaj dwieście kostki będzie. No to jeszcze te paski najdłuższe. Czyli pozostawali.
Jazda tam. Brzydko pozbierałem, ale to tam. Raz, raz się przełoży, nikt nie będzie widział, że brzydko. A słomy w tym roku jest. Na życie za rok będę płakał, że nie ma słomy. O. Coś mi się prasa wyłączyła, wzięła. Powiem wam, że trzeba wymienić to kostkująco, nabalująco, bo to się idzie zapierdzielić. A to za, to, za, za długo. Jeszcze po, pozwozić. Tak to by tura wziął. A tak? Ty, tu dwieście nie będzie, ja przesadził. Ale tak to by tura wziął, pozwoził, a tak to zaraz zobaczycie, jak my będziemy zbierać. Toż to będzie palpitacja. Apokalipsa normalnie. Jeszcze samemu? Ten łobuz Mietek miał przyjść. I nie przyszedł. To było najgorsze w tym wszystkim. Że ten łobuz Mietek nie chciał przyjść. No ale dobra. Se poradzim. Ty czekaj, czekaj, bo tu jeszcze te paski. Te no, sadek. To gruszki, nie wiem co to, jakieś jabłonki. To to zlikwidujemy. Tego nie będzie, bo to tylko trzeba mijać. Tego pożytku nie ma. Stara kompotu nie chce robić. To co my tu będziemy trzymać? O, i tak o. Może te koło powiększyć tamte pole, o tamtoś. Też to by, żeby po skosie szło. Chociaż znowu jak będzie kukurydza, to będzie jak jeździć, bo tutaj o pryzmem przygotowane. Opony naukładał. A zobaczę, to, to wszystko do ustalenia. Ależ tu tego. Ole Boga, ale tu tych kostków narobiło.
Powiem wam, że chyba na następne to trzeba będzie podkręcić prasę, żeby bardziej ściskała, bo to tylko dwieście wchodzi. Trzeba bardziej opościskać to prasę. No to co to? No co to, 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 to nic. Wiecie, dużo wożenia będzie, no przyczepy będzie dużo zajmowało. Ja mogłem pożyczyć jakiejś drugiej przyczepy od tego. Kogoś, od sąsiada. Dobra, my skończyli. O! A już twarde te kostki porobili. Twarda słoma w tym roku. Stój! Znowu płot przewróci. Łobuz to. Na dwóch kołach, kurde. Pimpek, pilnuj prasy. Pilnuj. Pimpek. Pilnuj prasy. Bo my idziemy. Bierzemy. Trzydziechę. Trzydziestkę bierzemy, jedziemy. Bierzemy przyczepę. No, podjeżdżaj. Dobra. Kurę przyjechał, wziął. Kurwa, codziennie ten rosół jeść, to już się znudziło. Dobra. Czemu my tu zajechali? I co my robimy teraz? Będziemy tylko wrzucać, patrzcie. Chyba nie będę tego układał. Ja tego nie będę. Pokażę, jak ja złożę jedną przyczepę, a resztę sobie zwiozę to sam. No to co ja będę tu pokazywał? Jak to to samo wszystko będzie. Stój! O, jak łapnął. Jaki szybki, kurwa, wściekły.
No. Super się kurwa wrzuca. Trochę twarde te belki. Czemu rękami, bo widok by nie wbił. Ja, widzieliście? One twarde? No co jest? Czekajcie, bo ja tutaj sobie trochę podkręcę, żeby bardziej czułość była w rękach. No, tak o podjedziemy. Trochę się pokładamy w stodole. Nie wiem, czy na początku sobie powrzucać aby do stodoły, czy od razu układać. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Miejsce przeszykował już. Ten. Tam powrzucać siekiem. Będzie wszystko dobrze, panie. Ło! Panie. A, se podkręciłem czułość w rękach i teraz takie rzeczy się dzieją. Widzieliście? Trzeba zmniejszyć czułość w rękach. Ojej, coś już się wywala, trzeba będzie chyba podjechać. Wyrzucić, poukładać. One wzajemnie to się ten robią. O, właśnie, takie rzeczy. Wiecie, o co chodzi? Bo to wzajemnie one mają jakieś tam swoje relacje i one nie chcą ze sobą współpracować, te kostki. <coughs> O kurde, aż zakaszlałych. Niby nieuczulony. Żadne zboża, słomy. Zakaszlany. Jeszcze trochę podrzucił. Mi się drugi przydał, żeby to układał, bo co ile tu ja nałożę. Jak to na te przyczepie? No troszkę jest. Jeszcze tutaj o dwie wrzucę, o. No i spada. Weźmie i spadnie i weźmie i problem robi. O. Dobra. Wiecie co?
My to pojedziemy. Zobaczymy. Poukładamy troszkę, bo ja teraz troszkę powożę, bo to wiadomo. Może po zimie tak się obudzi. Jak się przetrzeźwieje troszkę. To mnie pomoże trochę wozić. Aha. To ja obok sąsiaka postawił sześćdziesiątkę. Ja mam jak podjechać, trzydziestko. Na chwilę odjadę. A ja do tego. Ja nie składałem tego, bo to zaraz pojedziemy znowu. Tylko trzeba skosić. Ale on powiedział, że ma czas, to ja dziś przyszykowałem taką robotę, żeby pod niego była. Ta. Myślałem, jak nie, by nie miał czasu. To... To bym se skosił jeszcze z kawałek. Powiedział, nie mam czasu. Ja chciałem trochę chociaż napocząć tej słomy. Trochę nawrzucać. Trafię? Dupa spadła. A, nie wtrafił. Jakiś niezabardzawy. O. To może trzeba będzie iść? Zobaczyć. Czekajcie. Może zrobimy w ten sposób. Czekajcie. Otworzę. O. Ej, czemu? Dobra. O, to się otwiera, zamyka, to jak to w końcu? Jakiś strój automatyczny coś tam zrobił? Pewnie jakiś inteligentny stodoła. Robi inteligentne domy. To co, stodoły nie można zrobić? Myślę, że tędy ja lepiej wrzucać. Wejdzie. No! Czekaj. Zrobimy taka. O, cyk. Cyk.
Bo podrzucamy, a później tylko wrzucimy. No. Będzie super. O. Ja nie wiem, czy to układać na górze, czy nie układać. A dużo nie chcę tej słomy, to mi się zmieści, tak czy siak. Ale to żeby porządek był może. Żeby porządkowi. Coś poukładam. No stój. No stój, powiedziałem. Więc dużo czułość w łapach mam. No co jest? Po drabinie się uczył chodzić? No. Ty, ja nie wiem, czy to będzie dobrze. No przewróć się. Może tak, na sztorca postawię. O. Pierwszy na sztorca dla związania. O, takie rzeczy będą. Najgorsze będzie właśnie to układanie. Powiem wam, że to będzie. To będzie najgorsze, co może być. Czekaj, trochę dopchnę. O. Patrzcie, jak ładnie. To pierwszy mógł na sztorce nie kłaść. Ale już dobra. Będzie tak inaczej. Nie. Dziury w deskach chyba boję się chodzić, że noga wpadnie. A aż się odsuwa sama. Widzicie? On, on na siebie oddziałuje, widzicie? On się oddziałuje, bo to są jakieś, nie wiem, kostki magnetyczne, nie wiem. No, stój. A wiecie co? Pierdzielę to. Takiego będziemy układać. No ja to do jutra będę robił.
Stój. Jak ja będę tak układał, to ja do jutra to będę robił. I co? Poukładane? Poukładane. Ślicznie. Jedziemy dalej. Czekajcie, odjedziemy kawałek. Chodźcie, czekajcie. No ku... kogucie, bo cię rozjadę. Dobra, ja będę tu ładował drugo. A wy tego. Wy zostawcie łapkę w górę. Bo ja już będę kończył. Sobie sam tutaj już po, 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 poradzę. To pozbieram wsio i tam powrzucam. Wszystko to będzie w stodole. Jak się zmieści, jak się nie zmieści, no to się nie zmieści. Może w następnym odcinku co pokosim. Albo co porobię. Zobaczę. Jak co chcecie zobaczyć, to piszcie. To pokażę, jak się robi. Jak to się naprawdę robi, bo tam wszyscy no, oni się guzik znają na YouTubie. A ty zostaw łapkę w górę, bo ja się znam. No i subskrypcję można zostawić. Także siema, cześć.